Czy można żyć zbyt zdrowo? Nowo poznana osoba mnie zapytała, czy ja potrzebuję jeszcze dodatkowe rzeczy zdrowe jeść, jak regularnie jem kiszonki, piję zakwasy, bo prowadzę kiszone specjały. A powiedziałem, że w podcaście słyszałem, że w maczy jest 1000 razy więcej polifenoli niż gdzieś tam indziej i od tego czasu zamierzam częściej pić maczę. Zagięła mnie tym pytaniem trochę, ale ja się tą maczą nie nacieram i generalnie dużo różnych zdrowych i nawyków sobie próbuję wdrożyć i dużo zdrowych rzeczy próbuję jeść po to, żeby czuć się lepiej, żeby być bardziej produktywnym, a nie męczyć się tym, co robię na co dzień i żeby mi to sprawiało przyjemność. Ale ciekawy jestem, czy jest taki limit faktycznie, gdzie już można się przeładować tymi różnymi zdrowymi rzeczami i się przepolifenolowić na przykład. Ta osoba się zdrowo nie odżywiała, o tym po prostu wiem. Zobaczcie, jakie od razu się takie mechanizmy obronne wrzucają w głowie takiej osoby, która próbuje sobie usprawiedliwić swoje wybory takim lekkim atakiem w stosunku do kogoś, kto robi inaczej. Dajcie znać, jakie wy macie podejście.